Umierać po ludzku.
Nie da się przyzwyczaić do śmierci. Każda jest inna. I na każdym łóżku przez tych osiem lat, może nazwisk nie pamiętam, ale każde łóżko, każde miejsce jest mi z jakąś osobą i, no, kojarzące się. I są osoby, które będę pamiętała przez wiele lat, przez, przez to, że wiele życzliwości od nich i od ich rodzin doświadczamy i to jest czymś, co bardzo buduje, co daje siłę na to, żeby następnego dnia zacząć na nowo.
Trzeba też zauważyć, że bardzo często ci ludzie są pogodzeni, poza wyjątkami, ale nie są pogodzeni często inni członkowie rodziny i im trzeba więcej czasu poświęcić, gdy chodzi o wytłumaczenie niż samym pacjentom, bo oni mają świadomość swojej choroby nieuleczalnej, że medycyna dla nich zrobić nic nie może i dlatego ta zgoda na odejście jest, natomiast większy problem jest z tą zgodą po prostu innych członków rodziny.
Trzeba zdać sobie sprawę z nieuchronności, z nieuchronności odchodzenia naszych najbliższych i też nas samych. Jest to podstawowy problem, z którym należy się zmierzyć indywidualnie, decydując się na pracę z nieuleczalnie chorymi, na pracę z umierającymi.
I gdy przychodzi moment odchodzenia, o ile to jest tylko możliwe, to jestem z tą osobą. Najczęściej właśnie nawiąże się relacja, osoba wręcz prosi o to, żeby z nią być. Były i telefony do nas, gdy już byłam w domu za klauzurą, że niech siostra przyjedzie, na przykład żona prosiła, bo pamiętała. Także staram się być z tą osobą i to po prostu jest tylko możliwe. I wtedy zauważyłam, że te rozstania są dla mnie łatwiejsze.
Człowiek ma prawo do naturalnej, godnej i świadomej śmierci. Umierania we własnym domu, a jeśli to niemożliwe, to nigdy w izolacji i osamotnieniu.
Rzetelnej informacji o stanie swego zdrowia, uzyskiwania prawdziwych odpowiedzi na zadawane pytania i udziału w podejmowaniu decyzji, zwalczania fizycznego bólu i innych dolegliwości, troski i pielęgnacji z poszanowaniem ludzkiej godności, otwartego wyrażania swoich uczuć, zwłaszcza na temat cierpienia i śmierci, swobodnego kontaktu z rodziną i bliskimi, pomocy psychologicznej i wsparcia duchowego zgodnego z przekonaniami, niezgody na uporczywą terapię przedłużającą umieranie, zapewnienia należnego szacunku dla swojego ciała po śmierci.